Kiedy dowiedziałaś się, że można dodawać rozdziały na YouTube do Twoich filmów, że można robić taki spis treści w Twoim filmie z sygnaturami czasowymi, to pewnie byłaś przeszczęśliwa i wydawało Ci się, że chwyciłaś algorytm za nogi. A potem nastąpiła taka gorzka rzeczywistość, kiedy okazało się, że ten film to właściwie trzeba cały przesłuchać, żeby te rozdziały ustawić, zapisać i wiedzieć, kiedy co dodać. YouTube właśnie dał Ci klucz do tego problemu. Automatyczne dodawanie rozdziałów na YouTube. Zostań ze mną. Do tej pory można było dodawać rozdziały tylko i wyłącznie ręcznie, czyli musiałaś sprawdzić dokładnie, w którym momencie zaczyna się jaki rozdział tego filmu, czyli dana część, w której coś mówisz, i ręcznie do opisu dopisywałaś sygnatury czasowe, czyli na przykład wstęp musiał być 0, dwukropek 0, 0, Enter i następnie wpisywałaś na przykład kolejny na minuta, dwukropek 02 i tam wpisywałaś na przykład rozdział pierwszy, albo tutaj mówię o tym, jak robię coś tam. I jak to zapisałaś i miałaś co najmniej 3 sygnatury czasowe, no to w tym momencie Twój film dzielił się na takie kosteczki, które można było po prostu, klikając w opisie na te sygnatury czasowe, można było na to przeskakiwać. Jak to zrobić dokładnie, dowiesz się w tym filmie w prawym górnym rogu. Ale dzisiaj nie będziemy zajmować się tym, jak to ustawić ręcznie. Dzisiaj pokażę Ci, gdzie znaleźć w ogóle ustawienie tych nowych automatycznych rozdziałów dodawanych na YouTube, bo jest to zupełnie świeża funkcja, którą YouTube właśnie dodał u siebie, więc zaraz przechodzimy do ekranu mojego komputera, żeby dla osób po prostu niecierpliwych od razu przejść do sedna i pokazać Wam, gdzie w ogóle tego szukać. Widzicie teraz ekran mojego YouTube Studio, w którym zaczęłam dodawać przypadkowy film, który już miałam u siebie na kanale i widzimy tutaj standardowe po prostu opcje dodawania filmu na YouTube. I co my teraz musimy zrobić? Przede wszystkim musimy zjechać tutaj sobie na dół w szczegółach. Jak zjedziemy na dół, tutaj możemy oczywiście dodać jakieś tam miniatury, playlisty i tak dalej. Jak dajemy na pokaż więcej, to oprócz tagów, napisów i właśnie tych innych rzeczy, które były dotychczas, znajdziemy teraz nową jakby część, która nazywa się automatyczne rozdziały. Czyli tutaj jest ta funkcja automatyczne dodawanie rozdziałów na YouTube właśnie. Więc jeżeli mamy tutaj zaznaczone zezwól na automatyczne rozdziały, jeśli film się do nich kwalifikuje i można je w nim umieścić, to ten film będzie brany przez YouTube pod uwagę, żeby po prostu dodać te rozdziały automatycznie. I w tym miejscu Ty robisz tylko i wyłącznie tyle, nic poza tym. Klikasz dalej, dodajesz ewentualnie elementy filmu i tak dalej. Normalnie dodajesz swój film na YouTube tak jak robiłeś to wcześniej.
Dodałam ten film jako prywatny, bo jakby miałam go wcześniej już na kanale i nie chcę sobie tutaj mieszać. Natomiast wejdę zobaczyć w ogóle w ten film. Zobaczymy, czy te rozdziały już są, aczkolwiek no na pewno ich nie ma, ponieważ film dopiero został dodany, więc mało prawdopodobne, żeby YouTube jakby już przeanalizował cały jakby tekst, całość tego filmu, ale zaraz to sprawdzimy. Jak widzisz, oprócz mojej zmęczonej twarzy, w tym momencie nie ma tutaj żadnych rozdziałów, przynajmniej ja ich tutaj nie widzę, więc mój wniosek jest taki, że jednak musi to chwilę potrwać, żeby ten film został jakby odczytany przez YouTube, przez algorytm YouTube'a, przez te wszystkie systemy, które przesłuchują nasze filmy i wtedy ewentualnie te rozdziały zostaną dodane. Ale przypominam tutaj coś, co pisało właśnie w tamtym oknie, kiedy zaznaczaliśmy, że godzimy się na generowanie automatyczne rozdziałów tego spisu treści dla naszego filmu. Pisało tam, że filmy, które się kwalifikują, przy nich będą jakby rozdziały dodane i ja za chwilę też do tego tematu wrócę, które filmy w ogóle się kwalifikują do tego, żeby te automatyczne rozdziały się pojawiły. Kolejną rzecz, którą musisz sprawdzić i ewentualnie zrobić u siebie na kanale, żeby mieć pewność, że każdy film, który dodasz, będzie miał tą funkcję zaznaczoną i nie będziesz musieć o tym myśleć, czy te właśnie automatycznie dodawane rozdziały będą dodawane. Jest tutaj zaznaczenie tego po prostu w takich domyślnych ustawieniach Twojego kanału, więc klikamy sobie w ustawienia, domyślne ustawienia przesyłania, ustawienia zaawansowane i tutaj mamy zaraz u góry zezwól na automatyczne rozdziały, jeśli, powtarzam, film się do nich kwalifikuje i można je w nim umieścić. No i tutaj jest jeszcze podkreślone, że rozdziały ułatwiają oglądanie filmu. W każdej chwili możesz nadpisać automatyczne rozdziały, tworząc własne rozdziały w opisie filmu. I co to oznacza? Jeżeli mamy tą funkcję zaznaczoną tutaj w naszych ustawieniach, ja tutaj już ją po prostu mam, więc gdybyś Ty musiała to jakby zaznaczyć jeszcze raz, to oczywiście tutaj zapisujesz. Oznacza to, że każdy film, który ja opublikuję, automatycznie ma to zaznaczone. Natomiast i jakby YouTube podkreśla, że jest to kolejna funkcja, która jakby ułatwia oglądanie nam filmu, czy oglądanie filmu przez widzów, ale dalej my możemy skorzystać z tego naszego jakby ręcznego dodawania rozdziałów, jeżeli stwierdzimy na przykład, że te rozdziały się po pierwsze nie pojawiły z jakichś względów, bądź po prostu te rozdziały jakby nam nie odpowiadają, ich nazwy i tak dalej. I wtedy po prostu w danym filmie przechodzimy z powrotem do opisu naszego filmu i robimy dokładnie tak jak wcześniej w filmie, który Wam podawałam i który pojawi się na końcu tego filmu. Dodajemy po prostu rozdziały do opisu tak jak standardowo zawsze się je dodaje. Chciałabym jeszcze dodać, że YouTube prawdopodobnie jeszcze w pewnym sensie testuje tą funkcję bo to, co podali jakby do publicznej wiadomości, możemy sobie tutaj przeczytać. I mowa jest tu o tym, że nie we wszystkich filmach będzie możliwość wygenerowania tych rozdziałów i nawet nie wszystkie filmy, które się kwalifikują, będą miały automatycznie generowane rozdziały, czyli nawet jeżeli Twój film jakby jest odpowiedni według YouTube'a do tego, żeby te rozdziały mieć wygenerowane, no to nie zawsze jakby się to wygeneruje, więc ja przypuszczam, że może to być związane z tym, że ta funkcja jakby jest świeża i YouTube ją będzie mocno testował, jakby które kanały mogą z tego korzystać i tak dalej, bo przypuszczam, że musi to jakby generować dodatkową ilość pracy i tej siły technicznej, którą YouTube musi użyć, żeby dla Ciebie zrobić tą pracę i za Ciebie wygenerować te rozdziały. A jakie to są treści, jakie to są filmy, do których te rozdziały nie będą generowane? No tutaj jest jedynie podana informacja, że jeżeli masz na kanale aktywne ostrzeżenia lub jeśli treści mogą być nieodpowiednie dla niektórych widzów, funkcja rozdziałów nie będzie dostępna, czyli w domyśle moim będzie tak, że jeżeli na przykład jest film przeznaczony dla dzieci, to tak jak są wyłączone komentarze, to też będą wyłączone jakby te timery, te oznaczenia czasowe, te rozdziały. Natomiast ostrzeżenia tutaj na kanale, jeżeli coś po prostu brzydkiego narobiłeś na YouTubie i masz ostrzeżenie, no to też te rozdziały automatycznie nie będą się generować, czyli w domyśle rozdziały automatycznie generowane są dla grzecznych kanałów, które jakby nic nie nabroiły. Więc jeszcze jedna rzecz, jak zrezygnować z automatycznie generowanych rozdziałów, bo może po prostu chcesz sama sobie zrobić ten spis treści, bo zrobisz to lepiej w domyśle. Można zrezygnować na dwa sposoby. Po pierwsze, a właściwie na trzy. Po pierwsze, wyłączyć tą funkcję typowo przy filmie danym i wyłączasz ją wtedy tylko jakby przy tym filmie. Druga opcja to jest właśnie w tych ustawieniach domyślnych wyłączyć to. A opcja trzecia to jest, jeżeli masz wygenerowane te rozdziały, no to w tym momencie, jeżeli Ty w opisie do swojego filmu sama zrobisz rozdziały, sama wkleisz te sygnatury czasowe i je po prostu nazwiesz, to jakby te automatycznie wygenerowane zostaną usunięte. Jest tutaj jasno powiedziane, że w polu opis na stronie, szczegóły filmu, podaj listę sygnatur czasowych i tytułów, rozdziały wygenerowane automatycznie zostaną zastąpione podanymi informacjami. To co? Chcesz te klucze do automatycznego dodawania rozdziałów na YouTube? Proszę bardzo.
Tymczasem prawdopodobnie jest to pierwszy albo jeden z pierwszych filmów na ten temat na polskim YouTubie, dlatego proszę Cię, zasubskrybuj ten kanał i udostępnij ten film, aby podzielić się po prostu tą informacją, a w ten sposób pomożesz mi się rozwijać. Tymczasem zachęcam Cię do tego, żeby faktycznie zobaczyć sobie film o tym, jak dodawać samodzielne rozdziały. Będzie on tutaj po prawej stronie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie z serii Letnia Szkoła YouTube'a, które są w formie shortsów tego lata.